Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Overpass. Yy, przeczytam wam statystyki kanału. Yy, płeć mężczyźni osiemdziesiąt przecinek sześć procent, kobiety dziewiętnaście przecinek pięć procent, region Polska osiemdziesiąt pięć przecinek sześć procent, Wielka Brytania zero przecinek osiem procent. Widzowie bez subskrypcji, którzy mają przycisk subskrybuj czerwony, to siedemdziesiąt siedem przecinek sześć procent, to widzowie bez subskrypcji, a subskrybent to dwadzieścia dwa przecinek cztery procent. No więc stawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ja przed chwilą wróciłem z Rzeszowa. No i nagrywam Overpassa, trzy okrążenia. Dobra, Overpass był ostatnio siedem dni temu, trzy okrążenia. Ta mapa już raczej była nagrywana, ale nie pamiętam. Jak nie, to sobie przypomnę. Dobra. Okej. Dobra. Mam w planach, że zrobię jedno okrążenie i tak co jedno okrążenie będę wymieniał mapę. No bo zaraz, zaraz będzie to samo, więc to bez sensu. A wybrałem pierwszą lepszą mapę. <clears throat> Jest godzina dwudziesta siedemnaście. Więc no. Dobra. O, to chyba było nagrywane. Coś mi się tak kojarzy. O, nie wyjadę. No proszę. Nie mogę dotknąć tej czerwonej flagi, bo będę miał dodatkowy czas, ani nie mogę ominąć przeszkód, znaczy mogę, ale wtedy będzie to błąd. Więc no. Mamy na cztery koła i no i wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. A co jest? To jest problem. A proszę. Problemik już. Myślałem, że pójdzie bez problemów, ale chyba nie tym razem. No trudno. Dobra. No, jedź, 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 jedź. No, prawie. Czy się uda? No, raczej nie. Niestety. Czy mógłbym ominąć, mógłbym ominąć przeszkodę, no ale wtedy będzie zbyt dodatkowy czas i to wtedy... No i chyba tak niestety będę musiał zrobić, no bo... No niestety... No nie wyjadę. <clears throat> Więc niestety...
Ominięto przeszkodę plus piętnaście sekund. To jest oczywiście źle, niestety. No bo jak mam to robić cały film, no to bez sensu. O, udało się bez wypadku na kłodach. Dobra, okej. Aha, i to już wypadek. <laughs> No planowałem bez, ale takiej górki to się nie spodziewałem. Takie ogrodzenie. Heh. Jak na wojnie ogrodzenie. <laughs> No dobra. Okej. trzy minuty pięćdziesiąt. Ileś tam sekund. Dobra, na rozpęd. Nieudana próba plus dziesięć dodatkowego czasu. No niestety. Chciałem z rozpędu, no ale coś nie wyszło. No jedź, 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 jedź. Dobijam strzałeczkami. I może to coś przyniesie re- rezultaty. No i przyniosło rezultaty, bo jeszcze dodatkowo nacisno- naciskałem literę A. A tu co? Tyle? Aha, no dobra. I co, na, nawet jednego okrążenia nie mogę skończyć? A świetnie. Mogę zmieniać kamerę z osoby przedniej, ale wolę z tylnej osoby. O. O, jedź, jedź. O, prawie. Prawie bym naci- najechał na czerwoną flagę, prawie było. Udało się wycofać, więc jest szansa, że uda mi się tą przeszkodę zrealizować. Dobra, ale coś widzę problem z rozpędem. Jeden, jeden, jeden. No jedź, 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 nie tym razem. Ale strój brudny, kład brudny. No ale o to w tym chodzi, no w końcu to overpass. A co jest? Nie chcę kolejnej przeszkody omijać, bo i tak już mam najgorszy czas. No ale nie chcę mieć jeszcze gorszego. Panie, no wyjeżdżaj. Nie mam całej nocy. No już, już. No jedź, jedź, jedź. Strzałką dobijam jednocześnie literę A. No, może wreszcie. No. Dobra. Okej, wreszcie się udało. Opony teraz. Aha. Świetnie. Się wywaliłem na oponach. Rewelka. Manny się tak ucieszył, jak przyjechałem. Ale się mu nie dziwię, od poniedziałku mnie tu nie było.
No co to, no a tutaj ma problem z wyjechaniem? No już nie. Dobra. No, rozpęd. Co ja mam dzisiaj takie problemy? Nawet się duch z wrażenia wywalił. I ja też. <laughs> No, naśladuję ducha, widzę. Już siedem minut to robię. Czasu gry. Dobra, prawie było zahaczeniem flagi. O, udało się bez wywalenia, ale o, widzę tam metę. No ale problem jest do niej dojechać, jak widzę. Wow. Tego się nie spodziewałem. No, rozpęd. Opony są dla mnie problemem, no Boże. Przecież nie jestem zmęczony, znaczy no trochę jestem, ale nie aż tak bardzo. No, żeby opon nie przejechać, no już. Już jedziemy na opony. No już, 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 przejeżdżaj. No dobra. No wreszcie. Dobra. Okej. Tutaj ostrożnie. I meta, koniec pierwszego okrążenia po ośmiu minutach. Zmieniam mapę. Główne menu, tak. I tak na tej nowej mapie za wiele nie pojeżdżę. Ale niech będzie Old Canyon. I niech będzie Dry Trail. Yy, Quad niech będzie... Hmm. Jaha, a nie, to była Suzuki Quad Sport Z czterysta. Tor wyścigu, tor z przeszkodami, poziom umiejętności zaawansowany, długość dwa tysiące sto dwadzieścia osiem metrów, przeszkody, rury, opony, piask, żwir, coś tam. Nie zdążyłem. Hmm. No dobra. Okej, o, nawet fajny kładzik. Płotko też fajne, ale strasznie narzuca na in, in lewą stronę i prawą. Tego kłada tak średnio lubię. Ale widzę kaktusiki, ostra góreczka, mam nadzieję, że wyjadę. Wow, albo i nie, bo tak zarzuca, że to szok. Ale wolę nawrócić. Ciekawe, czy przez tą minutę zdążę, nieprawidłowy kierunek. Przez tą minutę zdążę. Uwaga, no i oczywiście, że zdążyłem. Dobra. No okej, jakieś deski, bele. Dobra. Pod belką. Dobra. Wow. No i wypadek. No ale dobra, okej.
O, nieudana próba plus dziesięć sekund. Złego czasu oczywiście. No dobra, okej. No tego chyba niestety już nie pokonam, ale dobra. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Widzimy się jutro, pierwszego lutego. Yy, więc co? No, nie mogę wyjechać, niestety. No nie, więc hej i hej, do jutra.